Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Fikusek, a dzisiaj chciałem wam przedstawić materiał z Wojanka. I dokładnie z trybu, gdzie trzeba będzie kupować epickie wojanki. I tu mamy jednego fajnego, wypad mój, nie ma. Wojna o browarki. Czemu ma jakąś łapę, która mnie wywala bardziej niż... Aha. No, spoko, nie? <laughs> No spoko, nie? Fajnie się zaczyna ten materiał tym, że jakiś gościu walnął mnie rękawiczką, gdzie odleciałem na 50 km, a jak mu z bata walnąłem, to się mu nic za bardzo nie stało. Niezła gierka. Okej, tu jakiś Szymo wchodzi. Dobra, zobaczmy, co on tu ma. Okej, jakieś te. To nie jest ten sam ziomek, co przed chwilą się z nim biłem? Nie wiem, w sumie teraz już się pogubiłem, bo przecież ten ziomek tutaj był przed chwilą. <laughs> Chyba że chłop wyszedł i weszedł. Nie wiem, wiem tyle, widzowie, że ostatnio bardzo mi się podoba w ogóle cała seria, ta gierka i w ogóle. I bardzo widzę, jak się wam to podoba po wyświetleniach, że tam po 100 czy coś takiego, ale patrząc na ilość graczy, no to wow. Naprawdę jest ich dużo. <laughs> Tęczowy Bombardiro Krokodilo. Fajnie, fajnie, tylko że ja szukam czegoś lepszego. Tu na przykład ten ziomek, właśnie ile oni mi dają? Te postaci, okej. Czyli tak, najgorszy u mnie kosztuje 4000. Jest to Dirt Wojanek, a tu jeszcze mam jedno wolne miejsce, więc fajnie by było coś sobie ogarnąć. Jakieś nowe wojanki, proszę, jakieś nowe wojanki. Czy w ogóle tu jest tam jakieś aktualizacje? Wydaje mi się, że w ogóle nie. Jest jakiś 6-7 wojanek albo 8 wojanek, ale to z tego 99 nocy. W ogóle dawno 99 nocy nie było na moim kanale, ale chyba nikt za tym nie tęskni, aczkolwiek nie wiem. Ale w sumie nikt nie pisze, że ej, weź to proszę nagrać, czy coś takiego. No właśnie, jeżeli by było coś takiego, no to bym może jeszcze tutaj pomyślał. Ale dobra, mamy tutaj Tung Tung Sahura, który jest ciekawą postacią, choć wydaje mi się, że go miałem, ale nie w wersji Gold, przez co wydaje mi się, że on jest droższy dzięki temu. Wiadomo. Dobra, ale tak, sprzedajmy sobie tego. O, jestem sam na serwerze. Jak miło, fajnie, fajnie, fajnie. Chociaż nikt mi nie ukradnie wojanków, tak jak na poprzednim materiale, aczkolwiek na samym początku sobie ktoś mi zarąbał wojanki, tak można troszeczkę powiedzieć, bo sam chciałem tam to kupić, a się nie udało. Dobra, więc tak, wojanek, którego sprzedałem, kosztował 4000, więc trzeba po prostu znaleźć coś innego. I mamy tutaj na przykład Palion Wojanek. 7000. Czekaj, tu nie ma czegoś rzadszego, nie wiem. 7000, okej. 7 koła, no naprawdę nieźle. I też wydaje mi się, że nigdy go nie miałem. Ptyś wojanek, nie wiem, kto to jest ptyś.
Czyli co, teraz najgorsze są te creepery. Dobra, nie ten. Tylko ten, za 4,5 koła. Czyli znajdę coś rzadszego niż tamto. Nie wiem, ale się postaram. <laughs> W sumie to niezależne jest trochę ode mnie, ale wiecie, o co chodzi. Blok szczęścia dla administratorów? Ciekawe, co tam będzie w takowym. Mityczne jakieś, kurde, ani jednego mitycznego wojanka nie znalazłem. To ciekawe. Wojan, po prostu wojan. Big Wojan. Szimpanzini Wojanek. Demon Wojan, Diamentowy Wojan, Enderman Wojan. Totalne gówno, nie? Wam powiem, kto to wymyślał? <laughs> Takie słabe te brainroty, tak to nazwę. Polub grę. No, nikt raczej tego nie będzie polubił, więc wydaje mi się, że tajemniczych wojanków uzyskać nie uzyskamy. A, szkoda, bo w sumie bym chciał sobie jakiegoś tajemniczego. W sumie, propos tajemniczych, to jak one tu wyglądają? Tajemnicze. Są tylko cztery. Angel Wojanek, Ram Wojanek, Ender Dragon, Shadow Wojanek. Czekajcie, czy ten Ram to... Czekajcie. O nie, tęczowo, ale to jest zwykły jakiś taki tam słabiutki, słabiutki, dobra. Nie wiem, widzowie, tak szczerze, co mogę wam tutaj powiedzieć. O, mam jakiegoś ziomeczka w ogóle na serwerze. Lolek jakiś, Bombardiro, Krokodilo. Co ja gadam w ogóle ty? Nie wiem, a czy ten ziomek ma w ogóle cokolwiek? Ma i to takie, takie mierne. A ten coś ma? Też ma, ale podobnie jak ten ziomek. Ogólnie pozdrawiam każdego, oczywiście, wiadomo. <laughs> Ale no, tak to się składa, że no nie ma co tam w ogóle szukać u tych ludzi. Ale w sumie bym mógł coś tam stealnąć, nie? Bo bym ciągle zero. A jakiś steal by się może przydał. Okej, Hornet Gubi wszedł na gierkę. Okej. A nie, on już był wcześniej. Bananek jakiś wleciał. Pozdro, bananku, pozdro, pozdro. Tylko tak. Bananek nie ma nic sensownego. Tylko ten Hornet. Tylko że ten Hornet nie ma nic. Na bazie. No właśnie, to jest ten, co mówiłem, że on tu nic nie ma. Ale ma jakieś tam, <laughs> kurde, pieniążki, tak? Więc troszkę chyba sobie pogrywał. Nie wiem, bananek. Okej. No nie, ej! To kosztuje 3000. Dobra, weź to odkup, jak chcesz. Nie chcę czegoś takiego. Myślę, że to pisał 13 tysięcy. A tam tylko ten. A czemu oni mnie uderzą i ja tak odlatuję? <laughs> Jak ja tam kogoś uderzyłem, to praktycznie nic. Ej, czekajcie. O kurde, ale sztuka. 32 koła, Steve Wojanek. Witam, dzień dobry, legendarny. Czemu to tyle kosztuje? Wow, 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 co tu się dzieje? Co tu się dzieje, widzowie? Ale traf. Nigdy czegoś takiego mocnego nie miałem. <laughs> Najlepszy Wojanek. Steve Wojanek. Tego się nie spodziewałem.
Kurde. O, Hornet aż wyszedł, się pewnie spłakał. <laughs> Nie no, tak szczerze, nieźle wam powiem. Tego co się nie spodziewałem. Epicki wojanek, duży wojanek, ale to nie jest jakieś epickie, tak jak epickie ma być. No ale kurde, Steve Wojanek, no zostałem zszokowany, aczkolwiek to jest legendarne. Tak, a ja bym w sumie jeszcze znalazł sobie coś lepszego niż legendarne. Tylko nie wiem co. Ale chyba wiecie, co się święci. Jakieś tam, wiecie, mityczne. Jakieś mityczne, albo jakiś tam, jakiś epicki, w sensie nie epicki, tajemniczy. Epicki to teraz tu leci, Dirt Wojanek, ale nie chcę go. Okej, czekajcie, muszę właśnie bazę zamknąć. Jeszcze jakiś lolek czy szczur albo Mati mi wejdzie i co wtedy? Nie wiem, ale wiem tyle. Co on taki, kurde, z prezencikami? Nieźle, nieźle. Kupo wojanek. Nasraj na wojanka i będziesz miał. Jak coś to bez obrazy. <laughs> Dobra, czekajcie, uderzę go. Kurde, akurat pobiegł. Chciałem mu tak pyk i zobaczyć, jak on leci daleko. Ale chyba tutaj nic za bardzo nie znajdziemy. Dobra, widzowie, tak szczerze, znalazłem naprawdę świetną postać, aczkolwiek nie chce mi się już tak grać. To jest naprawdę bardzo nudne. Więc tak szczerze, chyba się zakończymy. W sensie wiecie, o co mi chodzi chyba. Więc jeżeli wam się materiał podobał oczywiście, no to oczywiście zostawcie lajka, suba, dzwona, a teraz kupujemy jeszcze epickiego wojanka. Ty jak odleciał, daleko odleciał, faktycznie. Dobra, trzymajcie się, hej!